Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na stronce G cztery Skins. Pamiętajcie, żeby używać kodu promocyjnego korcze, który daje wam plus dziesięć procent do doładowania i skrzynkę Milspec dla nowych użytkowników. Musimy wybrać sobie wygranego z ostatniego odcinka, a zwycięzcą z ostatniego odcinka będzie Paczka W, Paczka P W. E, daj znać w komentarzu, odezwij się tutaj pod tym filmem, a ja wyślę ci e, skina. A wy, drodzy widzowie, jeśli chcecie wygrać tego skina, który wyświetla się aktualnie na ekranie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba, no i komentarz. A my przechodzimy do odcinka. Ok, a więc jesteśmy już na stronce, standardowy budżecik pięćdziesiąt złotych, będziemy coś tutaj próbowali wykręcić z tego. E, ja ben-, nie będziemy w tym odcinku stricte testować jakichś skrzynek, ja, że tak powiem, będę wybierał sobie, a takie mieszane. Ostatnio off-stream udało się, e, wyjść na plusik, ponieważ chyba z dwudziestu złotych udało się wykręcić czterysta pięćdziesiąt. Wypłaciłem sobie takie rękawiczki, więc bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie. No mam nadzieję, że w końcu na odcinku uda się coś wygrać, tak? Dobra, zrobimy sobie coś takiego na dwóch, na trybie Point Rush. Dajcie znać, czy oglądaliście ostatni odcinek na tematy V-Synca, G-Synca i Reflexa i jakie wy w ogóle macie odczucia co do tych ustawień, jakie używacie, co o nich, y, sądzicie. Ok, więc pierwszy skin dla bota, drugi także, no to tutaj już, że tak powiem, widzę, że no nie wygląda to zbyt ciekawie, no i niestety przegrywamy tą bitwę, e, pierwszą. No niestety bez jakiegoś większego profitu chyba, chociaż nie, no jakiś tutaj jest dwadzieścia sześć z szesnastu. Powiem tak, no wypadałoby tutaj już coś wygrać. Więc dołożymy sobie Primal Force'a i na sam koniec Night Alley i damy sobie jeszcze Once Upon a Time na trzech na normalu. Spróbujemy w ten sposób tutaj coś, e, wykręcić. I także teraz odbywa się turniej Fisher Playground. E, Falcons wyszło z bilansem trzy zero. FaZe Clan dzisiaj walczy z The Mongols, a Jacobowi... Ja Jezu, myślałem, że to, ta, że to dwa, dwie te oczy poleciały za, e, sześć dych. E, a Jacob, e, bardzo, bardzo dobrze mu idzie. Mm, tam wykręcił bardzo dobre ratingi. E, już tutaj mam napisane Spain jeden czterdzieści trzy. Okej, okej, poczekajcie, bo tu się zaczyna bitwa, zaraz do tego wrócimy. Tutaj naprawdę bardzo dobrze oddaję. Chyba to wygrywamy. Właśnie tak się zastanawiam. Mam nadzieję, że tak. Tak, wygrywamy. No bardzo dobra bitwa, sto trzydzieści siedem złotych. Także mega fajnie, mega fajnie. No, to teraz tylko dokończę, że na Pain jeden czterdzieści trzy, a na trzy D Max jeden czterdzieści dziewięć, więc bardzo dobrze to wygląda. Super to, super, że Jacobowi tak idzie. Okej, mamy... Bitewka w końcu jakaś oddała. E, to może to teraz sobie zrobimy coś innego.
Na terminalu na trzech graczy. Pamiętajcie widzowie, żeby zasubskrybować kanał. Bardzo jest to dla mnie ważne. Tak, możecie mi bardzo pomóc. Okej, tutaj dwieście dwadzieścia, dobra, dobra pulka. Już widzę, że jest dobra pulka. E, okej, kolejna tutaj dwadzieścia jeden. No, w końcu coś zaczęła sypać ta stronka tak naprawdę. E, polubiliśmy się tutaj. I teraz dla nas, teraz coś dla nas, teraz coś dla nas. Okej, dobra, no i teraz, żeby nas wylosowało, no tutaj mamy prawie trzysta złotych. Mamy to! Mamy to, trzy stówy. No, powiem, że bardzo dobry odcinek, bardzo dobry odcinek. Bardzo dobrze to wygląda, aż uśmiech się od razu pojawia, że tak powiem, z rana sobie taki odcinek. trzysta osiemdziesiąt dwa złote, także bardzo fajnie. No dobry był pomysł, żeby dać tego terminala. No i powiem tak, no teraz nie wiem co robić. Nie wiem co teraz robić tak naprawdę. Co by tutaj sobie wyszpącić. Dobra, zrobimy sobie taką trochę dziwną bitwę Charma na tym trybie Cougar i do tego damy sobie nową skrzynkę, którą bardzo lubię, czyli Gold Hustle na dwóch graczy, na normalu sobie zrobimy. sto cztery złote. Ok, pierwszy czarmik dla bota i tutaj tak skrzynka Gold Hustle. Dobra, no niestety lekki minusik. Lekki minusik, a nie, na zero, sto cztery czterdzieści, sto cztery osiemdziesiąt, mamy trzysta złotych, także sobie zrobimy teraz jedną taką skrzyneczkę. Taki pomysł mam za czterdzieści cztery złote na pięciu na trybie Underdog. Bardzo, bardzo dobrze to wygląda, no już wiem, że to będzie troszeczkę dłuższy odcinek, ale nie chcemy się wysprzęglić szybko z, tych, z tego budżetu, bo to jest najgorsze, co możemy zrobić, żeby szybko te bitwy poprzepalać i tak naprawdę wy, wykosić się z tego, no z, z tych pieniędzy, które zrobiliśmy. No i tak jak mówiłem, no niestety tutaj totalnie w ogóle nic nie poleciało. E, ok, mamy jedną taką bitwę i teraz sobie zrobimy coś mocniejszego. Tylko się zastanawiam, też nie chcę mega przesadzać, więc damy sobie te nowe, bardzo je lubię, te Night Alley, ale to poleciało z tego Primal Force'a, Primal Force'a, więc też sobie je damy dwie. I do tego damy sobie może jakieś dwie skrzynki. Dajmy sobie tą nową tę skrzynkę Fly, Furasek. Niech będzie ta skrzynka Furazek. Albo nie, nie, nie to, przepraszam, nie tą, tylko dajmy sobie tego Fancy. Mamy bitwę za sześćdziesiąt sześć złotych. A może spróbujemy na Point Rushu jeden na jeden i zobaczymy, czy coś tutaj odda. No aż jestem w szoku tak naprawdę, że tak ten. Tutaj M G P, M G P L dołącza do nas. Zobaczymy, zobaczymy. Ok, pierwszy dla nas całkiem dobrze, jeden zero. Druga skrzynka remisik, czyli ciągle prowadzimy.
Yy, Okej, tutaj także dla nas. Dobrze, prowadzimy dwoma. Jeszcze jedna i wygrywamy, także dobrze by było chyba nasze? Nasze. No i tutaj niech nam M G P L coś trafi, coś trafi dla nas. No niestety nic z tej skrzynki Fly nie poleciało i skrzynka Fancy. E, także okej, dobra. Okej, i teraz chciałbym zrobić znowu to podejście, albo nie, teraz może, nie, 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 na spokojnie, na spokojnie. Mamy skrzy-, bitewkę za sto złotych. Mm, i damy sobie może na trzech na trybie terminal. Znowu tak samo. E, także liczymy tutaj, że coś nam poleci. Pamiętajmy, że mamy tam jeszcze sto trzydzieści w skinach. E, i w ten sposób to tak wygląda. No tam w komentarzach ostatnio właśnie pisaliście, że liczycie na to, że coś w końcu odda. E, także, także oddało w końcu. Okej, dobra, tutaj leci naprawdę dobrze. I teraz mamy kolejną, no tutaj mamy taką pulę. Daj dla nas, daj dla nas. I wygrywamy to, wygrywamy to. Kolejna da-, zajebista bitwa, dwieście pięćdziesiąt złotych. No, także mamy już łącznie czterysta. Zobaczmy, czy w ogóle coś mamy fajnego do wypłacenia. Mamy jakieś rękawiczki. Damy sobie dwie takie skrzynki, damy sobie do tego dwa bass boosty, El Chapo. E, i do tego damy sobie skrzynkę, dwie te skrzynki Primal Force'a. Mamy taką bitewkę za czterdzieści trzy i teraz robimy sobie na underdogu jeden na jeden. No naprawdę jestem w szoku, jak dzisiaj stronka żre. No, że tak powiem, nielogiczny umysł podpowiada mi, żeby grać dalej i brać więcej, ale pamiętajcie, trzeba grać rozważnie. Jeśli trafimy jakieś fajne skiny, to lepiej je wypłacić, bo zawsze możemy przegrać te skiny i pamiętajcie, że stronka jest tylko dla pełnoletnich widzów. Dobra, na razie jest, że tak powiem, podobnie, podobny, podobny budżet. Eee, bot next tam z lekką przewagą. Na razie nic takiego większego, lepszego nie poleciało. Tutaj mamy dziewięć dla nas, no i te Primal Force, Primal Force, coś dla bota, okej. Zadyszkę i jeszcze jedno, jeszcze jeden skinek dla bota Nexa i będziemy bardzo zadowoleni. Dobrze, bardzo ładnie. I wychodzimy na plus tej bitwy, sześćdziesiąt siedem złotych. No, powiem szczerze, że naprawdę to, co tutaj leci, to ja jestem w szoku. Mamy sto dwadzieścia trzy złote i ja to tutaj czuję, że te trzy T możemy sobie tutaj dołożyć. Do tego damy sobie jedną taką i, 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 i dwa T. Te mamy siedemdziesiąt jeden złotych. Do tego damy sobie na trzech na trybie normalnym i zobaczymy, czy coś tutaj nam poleci. E, później może sobie pójdziemy potwierać jakieś skrzyneczki, bo w sumie jeszcze nie otwieraliśmy na odcinkach. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
No ale powiem szczerze, że skoro no tak e, oddaję w tym odcinku, no to będzie trzeba coś e, dla was dołożyć, także będzie dodatkowy skin do wygrania. E, Będą dwa do rozlosowania w tym odcinku. E, Będzie to skin zagadka, że tak powiem, nie będę mówił jeszcze, jakiego będę chciał rozdać. E, Także przekonacie się dopiero w następnym odcinku, więc pamiętajcie, żeby subskrybować z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych odcinków. I czy ten Primal Force'ik, ok, tutaj leci nam za osiemdziesiąt trzy złote. Jezus Maria, aż jestem w szoku. No powinienem, powinienem kręcić, powinienem dzisiaj kręcić, no ewidentnie powinienem dzisiaj kręcić, kręcić, kręcić. sto trzydzieści trzy złote. Znowu nam oddaje stronka, no jestem aż w szoku. No mamy tutaj, aż sprawdzę, ile mamy w ekwipunku. Jest to aż nienormalne, pięćset piętnaście złotych. Okej, mamy trzynaście, mamy dziewięćdziesiąt dwa złote, a w ekwipunku mamy pięćset. Uff. I pamiętajcie, że to tylko z pięćdziesięciu złotych tak naprawdę, więc nie wiem, kto już który odcinek, chyba szósty tak naprawdę. I w końcu po, za szóstym razem stronka zrobiła ukłon w naszą stronę, stwierdziła tak, proszę pana, tutaj pan dzisiaj nawygrywa. E, dobra, mamy kolejne dwa Primal, Fo-, Prime, Primal Force'y, do tego sobie damy jednego kosiora, e, i może jakąś skrzyneczkę tutaj za piętnaście, a spróbujemy jeszcze raz tego flya i tym razem damy sobie na underdogu na dwóch graczy po prostu e, i za resztę pójdziemy sobie otworzyć jakieś skrzynki, może właśnie te bass boosty, ewentualnie, no zobaczymy. E, mamy tutaj na bota bandurę, gramy Primal Force'ik, no niestety dla nas. E, drugi Primal Force'ik, zobaczymy teraz dla kogo, także dla nas. Mm, no tutaj mamy dwadzieścia, prawie pięć złotych przewagi, kosior. Już myślałem, że to jakiś drogi skin, bo do tego Glocka, bo pierwszy raz go widziałem tak naprawdę. No niestety, tą bitewkę przegrywamy, ale dzisiaj nawygrywaliśmy się, nawygrywaliśmy się. Dobra, zobaczymy sobie te skrzyneczki, dokręcimy sobie je za do końca, albo zrobimy sobie tak, dziesięć, dziesięć otworzeń. Mamy tutaj sześćdziesiąt siedem procent na, że tak powiem, minus, a reszta jest na plus tak naprawdę. Także drugie otwarcie, trzecie otwarcie, czwarte otwarcie, piąte otwarcie, sześć, no na razie całkiem ok, siedem, jesteśmy na minus, bo mieliśmy pięćdziesiąt jeden, osiem, dziewięć i ostatnie. Dobra, jeszcze raz sobie otworzymy. Dokręcimy do trzydziestu, dobra, do dwudziestu złotych i później robimy sobie jeszcze bitewkę, czyli jeszcze mamy dwie skrzyneczki. <laughs> No ewidentnie tutaj mm, nie chcę to oddać. Niestety mamy dwadzieścia złotych. Ostatnia bitewka w dniu dzisiejszym. E, dajemy sobie dwa one momenty, dwa, dwa Primal, Primal Force'y i jednego Szymonka na underdogu na trzech. Także co, no ja się mega cieszę, pięćset złotych, czyli tak naprawdę razy dziesięć, e, potroili, po, razy pięć zrobiliśmy sobie nasz budżet, więc, e, mega fajnie, mega fajnie. Ja na pewno coś sobie z tego wypłacę.
Mm. I oczywiście wypłacę też ekstra screena, e, dla was, drodzy widzowie, no bo przecież to wy tutaj jesteście najważniejsi, to wy oglądacie. Mm, no zobaczymy jeszcze tą osta-, ostatnia bitewka, czy ona coś nam tutaj przyniesie. No chyba to wygrywamy, chyba że Szymonek nagle nam da kosę albo w ogóle nie wiadomo co. Jeszcze nam dołożył. No i wygrywamy tą ostatnią bitewkę z dwudziestu czterdzieści dziewięć. No powiem tak, nie chcę kończyć tego odcinka. Wiem, że będzie mega długi ten odcinek. Nie chcę go kończyć, bo naprawdę tutaj, e, stronka mega oddaje. I robimy ostatnią skrzyneczkę. Ostatnia skrzynka, czyli ostatnią właśnie moja ulubiona, ta Gold Hustle, e, za sześćdziesiąt złotych na trzech graczy na trybie normalnym. Jak tutaj coś poleci, będziemy w niebo wzięci, bo tutaj mamy, to jest procentówka. Nic się nie stało, niestety. Przegrywamy ostatnią bitewkę. Drodzy widzowie, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdro.